Właśnie to było to, co miałam na myśli, tylko nie umiałam tego ująć w słowa. Żeby sfabrykować, że się włamujesz na swojego własnego iClouda.
Zabił mnie.
Kurwa, typ co idzie za mną.
Stanę.
No ale kurwa, żeś się... O kurwa, ale się zjebał.
Na pewno.
Zrzuciłem paletę na górze, tą taką, i od razu spadł na dół, jak ja jeszcze nie spadłem.
A, ogólnie
Mm, poszedł do maina.
proponuję, jak możecie, pamiętajcie, pridropujcie sobie te palety. Łatwiej jest, mi się wydaje, to wtedy ugrać.
Jest na mnie. Kurwa, no i zabił mnie.
Tak?
Tem.
O, kurde.
Potwierdzam, jestem tego świadkiem.
Ma jeszcze trójkę, czy nie?
Ma.
No to będzie wszystkich was zabijał. Chodźcie do szafek, jak możecie.
Jestem w szafce. Szedł na mnie, wskoczyłem do szafki.
I robi wyzwanie pewnie to.
Rzucił mnie.
Mhm.
Rzucił. On robi wyzwanie, chce dostać osiągnięcie. Idzie na mały.
Tak. Wiktorii nie widzę na mapie jakiejś.
A ja uważam, ja uważam, że z okazji Halloween moglibyśmy mu pomóc i dać to osiągnięcie.
A, tam jest, dobra.
Nie. Trzeba być niemiłym dla killerów, bo zabił nas.
Znaczy tylko ciebie w sumie.
Poszedł sobie od małego.
Jak mu się uda, musi, musi się
Mnie po prostu...
Dobra.
postarać. To jest trudne osiągnięcie. Nie możemy mu dać, żeby to było za... O, do... Wika, on wraca.
O.
Jest pode mną. Idzie na Wikę, Wika leży. Biegnij do szafki, szafka, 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 szafka.
Kurwa, nie ma tu szafki.
Wika pode mną jest szafki dwie. Dawaj tu, gdzie ja leżę.
Jezus.
Masz paletę przed sobą też. Rzuci cię. Natalia, nie kończ tego gena lepiej.
Nie, nie kończ go.
Ja mam Hedona w razie co, ale dobrze.
Dominik, nie odsuwaj się. Wika ma dziadka chyba, nie? Czy nie?
Nie, już go użyłam wcześniej.
O.
Tylko się teraz szybko będę podnosić.
No ale dobra, zeslaguje nas i w sumie co, skoro on i tak chce nas zabić. Będzie musiał powiesić. I przejebiemy tę grę, gdzie?
No i wtedy nie będzie miał osiągnięcia. Jak się wykrwawimy, to też nie będzie miał, no nie?
Nie, nie, musi, musi zabić własnoręcznie.
Nie wiem, jak to działa. No weź idź, Dominik, pod mały.
Yy, dostał headona.
A, dobra.
Biegnę pod was, bo chciał otworzyć szafkę.
Wika, wstawaj, czy już jesteś w... A masz, dobra.
Nie uciekłabym nigdzie więcej.
Oj, niuńki.
Jesteś w szafce, Natalia?
Nie.
Mój stary jest w szafce. <laughs> Kurwa.
Nagrywam to, ja pierdolę.
Co robisz?
Nagrałam to, to było tak zabawne.
Co było zabawne?
Natalia jest w szafce. I wtedy się zmieniła ikonka po prostu na tą czachę. <laughs>
Nie wyrywa. Musisz... Wyrwij się. Nie, nie wyrywaj się. I do szafki od razu, bo on będzie chciał cię zabić.
Jest, jest.
Do szafki, no.
Jesteś w szafce już?
Tak. On chyba zgubił.
Ja jestem już pod małym.
A mały. Dobra, i bądź tam, gdzie hacz.
Wiesz co, ja się wykrwawię do tego czasu.
To weź Wika, idź na niego. O ile Dominik da radę. Okno jest z drugiej strony, nie tam, gdzie idziesz, tylko tam dalej. O, tam, gdzie hak.
On chyba nie może rannych zabić.
Może chyba.
Nie, chyba nie.
No, Natalia była chyba ranna?
Dobra, jestem na haczu.
Eee, szczerze nie pamiętam.
Jak wyjdziesz na... A nie, bo Dominik i tak chyba umrze.
Weź nie idź, nie idź, nie idź, nie ruszaj się, nie ruszaj się.
Ale to czemu mnie podnosisz? On,
A czemu nie?
On tu jest.
on nas teraz zabije!
Dominik!
I teraz hacz.
Tu. Tu. Chodź po prostu, nie pokazuj. Zdążysz.
Nie zdążę.
Zdążysz. Jebna.
Ja nie wiedziałem, że Wiktoria za mną biegnie.
Ale dobrze wyszło przynajmniej.
<laughs>
<laughs>
No w sumie nic lepszego chyba nie dało się zrobić.
O.
Undying byłem.
Oj.
Ruina. Lethal.
Nie, no ja mówię, ja toksyczny dla killerów nigdy nie jestem, ale osiągnięcia, osiągnięcia są trudne.
Nie będę im ułatwiał.
Co prawda jak na przykład gram Vecną i na przykład bym widział, że ktoś chce zrobić to osiągnięcie, to bym komuś dał, bo to jest już losowość totalna, jak grasz z surwem, żeby trafić na Vecnę. jeden procent szans, biorąc pod uwagę, że wszyscy graliby każdym killerem porówno. To jest kurwa przesada.
Nie pamiętam, kiedy ostatni raz grałem na Vecnę.
No właśnie o to chodzi, nie?
Ostatnio graliśmy na niego w sumie.
Nie potwierdzam tej informacji.
Zresztą moje... Ludzie mówią, że to jest najtrudniejsze osiągnięcie. Ja powiem tak, to jest bardzo trudne osiągnięcie, szczególnie właśnie jak widzicie, co się dzieje w grze wtedy. Ale uważam, że no kurde, no masz tyle prób, możesz grać tym killerem do woli po prostu. Proponuję może po tej, nie wiem, jakiś Fortnite chwilę albo Dress to Impress, coś takiego.
Dobrze.
Ale chętnie. <clears throat>
Dobra, wejdźcie do sklepu i wejdźcie w Bundles i Weekly Charm Bundle i macie latarkę.
Jeszcze raz, jaka była propozycja, że co?
Fortnite gierkę albo coś takiego, albo w Dress to Impress, co chcecie.
Dobrze, możemy, możemy Fortnite gierkę jedną.
Latarnia.
A potem idę spać, bo jeszcze muszę pacierz odmówić.
Dobrze.
Boże.
O matko.
No dobrze.
Miau, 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 miau. Miau, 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 miau.
W ty... W... Miau, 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 miau.
Mm. Miau, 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 miau.
Nie, ten nowy skin Trappera nazywa się Big Buddy.
Ja mam... Dokonałem właśnie Big Body. Patrzcie, co zrobiłem. Jesteście w lobby wszyscy?
Już sekunda.
Mhm.
Jestem.
No, ja też.
O proszę.
Kupiłeś Yunjin?
Kurwa.
Tak.
O
No dobrze.
Uważam, że jest całkiem, całkiem seksowna, więc muszę ją...
proszę, co cię tak wzięło?
Kupiłeś jej ubrania?
Nie, ja to mam za darmo.
A to może to było w jakiejś szczelinie czy coś.
Nie! Pora to zmienić. Nie mogę tym jeszcze grać, to ma zero level.
O, zero level, mój ulubiony.
Ale mam na niej jeszcze taki outfit, patrzcie.
O
O, to jest ten,
O
proszę.
ten.
kurwa.
Mam na niej aż cztery głowy.
To jest ten, to jest ten community outfit właśnie.
Co, co ona ma torso? O, <gasps> mam to!
O, będziesz mieć do niej tego skina fajnego, no.
No właśnie głównie dlatego ją kupiłem, bo chcę do tego skina ją mieć, bo mi się bardzo ten skin podoba.
On jest... No. Tak, no ten skin jest śliczny, mi się też bardzo podoba.
A mówię, dwa tysiące mam, miałem dwadzieścia pięć tysięcy, więc...
Nie. Co to jest?
Ja wam mówię, ja powoli będę miał wszystkie surwy.
Super fake.
No dobrze, dobrze.
Po prostu powolutku.
Powoli do celu.
Dlaczego Adam Francis jest najtańszym surwem, jako jedyny kosztuje tysiąc? Czy to dlaczego, że on jest czarny? Czy oni dyskryminują czarnych?
Nie wiem dlaczego.
To jest jedyny surw za tysiąc.
Chyba Adesa. A z kim był Adam?
A...
The Spirit.
Jakim killerem? A ty masz spirit?
Nie, ja nie mam Spirit, ja mam Nurse.
Nie, Dominik nie ma.
No. O Boże, będzie szkoła.
Kurwa, czyli jakaś świnia albo jakiś Myers właśnie znowu. Coś takiego.
Patryk, wejdź na grupę, wysyłam.
Hmm.
Jest zdjęcie z tego nowego Maca Mini, no nie?
Mhm.
Zrobili przycisk uruchamiania pod spodem komputera.
Co kurwa?
Co?
Tak.
Dlaczego?
Powiedzieli, że ten komputer jest tak energooszczędny, że jego się nie, nie trzeba wyłączać.
Wow.
E, Okej.
Interesujące.
Trochę bez sensu, no ale dobra.
Świnia.
W sensie, no mimo wszystko uważam, że ta świnia już jest na mnie.
Znaczy wiesz, ja na przykład mojego Maca też bardzo rzadko już teraz wyłączam, bo on ogólnie jak nie używasz go, to on ciągnie mniej prądu niż żarówka.
O kurwa, wyszłam na nią też. Biegnie za mną teraz.
Zostawił mnie. Korapt jest na pewno, nie wiem, czy ktoś mówił.
Biegnij na sam koniec, wejdź w te drzwi.
Nie, nie.
Chodź.
Tam.
Czemu jest żółty gen?
Żółty gen to podsłuch, czy co to jest?
Mina, mina.
A, mina, dobra.
Już myślałem, że ma tego kopacza takiego.
To, że ten plecaczek jest tak ładny, co ty masz na Mikaeli.
Hm, potwierdzam.
Bardzo mi brakuje,
E, zostawiła mnie.
Kurwa.
powiem wam, że bardzo mi brakuje tego, żeby móc używać skrzynki bez używania brand new partsów, żeby to był jakiś przycisk do użycia
No.
Zgadzam się.
brand new partsów. Bo to jest wkurwające, że zawsze musisz je używać. Ja na przykład robię teraz z Dominikiem i nie mam potrzeby, że my zrobimy go chwilę szybciej.
Kurwa.
A już na przykład potem to jest czasami ważne, żeby trochę gdzieś tam te...
Ten Tamina sporo miała dosyć.
No to podejdę pod tę minę.
To idę, jestem obok. E, ona ma
No, słychać go aż.
Wiesza?
Franklina.
Nie. Igraszkę.
Gdzieś zgubiłam skrzynkę.
O kurwa, ma tego.
Może ma tego Vecnę?
Grima ma.
O.
Jest na dworzu.
Pobiegnę po Wikę.
Wyszła do drzwi tych takich. Ja właśnie też się zbliżam, jak coś to jak... Y... Ona... Nie wiem, gdzie jest.
Słyszała mnie.
Dobra, to ja zdejmuję.
No.
Ja robię tę tą minę dalej.
Jak ty? Czy masz...
A.
Nie, jeszcze nie masz aktywnej, dobra. Znaczy, powiedziałem, że świnia będzie pewnie. Nie wiem, świnia mi się kurwa z tą mapą kojarzy tylko.
Mhm.
Pułapka, czy co?
Dzięki.
Nie założyła ci pułapki?
Mm, nie, nie dała mi.
Może zapomniała.
Do piwnicy idzie.
Dobra, to ja podejdę pod ciebie.
Chyba za pierwszym razem zdjęłam.
Dobra.
Tylko mam tą igraszkę zasraną, ja nie wiem, gdzie jest ten.
Ja cię zdejmę jak coś, Natalia, tylko...
Mhm.
Nie... Mam igraszkę jedną zablokowaną. E, tutaj jest pod piwnicą, pod piwnicą.
To może być moja albo Natalii.
Zobacz sobie, gdzie jest Natalia.
Mi się podświetla ta igraszka.
O, to jest Natalii. To jest Natalii.
A, no to tak, dobra.
Dobra, dziękuję.
No, może mieć Pentimento.
O kurwa, jak się przestraszyłem ciebie, Dominik, ja pierdolę.
Jest na podsłuchu.
Jest na podsłuchu.
Skopię bomba go walnie. Ten gen był na dziewięć dziewięć zrobiony jak coś.
Nie, już nie ma bomby. Już się skończyła.
To możecie się tam ogólnie zakręcić i spróbować zrobić, bo ten gen miał dziewięć dziewięć.
Idę. Skończę go.
Na dworzu on miał, czy co? Tak, dobra, widzę.
Skończę, zrobię.
O Boże, witam.
Leżę.
Kolejeczka.
Kuź.
Dobra.
E, mam problem!
Właśnie widzę.
Jaki?
O co tu chodzi?
Nie wiem, żeby ona mnie nie wzięła za jakiegoś cheatera. Zawisłem w powietrzu.
Zadymię jej tu, kurwa.
Szukacie w tym dymie.
No właśnie widziałem.
Rzuciła mnie.
Kurwa, nie wierzę, ja to zrobiłem dla beki bardziej.
Podniosła mnie.
Pułapkę ci założyć?
Nie zdążyłem. B- jeden klik brakło, wiecie?
Nie.
Jest pod tobą gdzieś?
Ta, łazi tu, ale ja mam igraszkę. Na kucaku weszła do budynku. Dalej ode mnie.
Z której strony? Okej.
Oj, ten pieprzony Grim.
Dobra, ja też jestem. Ja jestem zdrowy, mogę podejść.
Ale szybko bardzo.
<coughs>
Dobra, lećcie.
Ja ściągam pułapkę najpierw.
Jest na mnie, jest tu Dominik jak coś, ale jest na mnie jak ten. Nie wiem, czy będzie chciała ze mną pójść. Jest na mnie, no. Została paletą.
Oczywiście nie udało się.
Zostawiła mnie. A wchodzi tym wejściem, przez które z Natalią wchodziłem po ciebie, Dominik. I nie wiem już, gdzie jest. Idę na bombę, czy coś takiego. Albo podsłuch, nie wiem, które to jest.
Mhm. Mina, mina.
Zdejmowałem pułapkę.
Najgorzej.
Hmm. Wiesza.
Tam.
Um. O kurwa, masz tę iluzję, czy co?
No, bo jest w tej w trzcinie tej całej.
O. A, no, no, no.
Idzie, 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 idzie.
Tu jest paleta, jest paleta. Dobra, dzięki. Kurwa.
Proszę. Idzie za mną. Nie zdejmę.
Dobra, robię tego gana. Ja zrobię gana. Idę po Dominika od razu.
Zostawiła mnie.
Ta jest za mną, nie zdążę, nie zdążę.
Przyjdzie Patryk tu na pewno.
To ja lecę.
Kurde, no.
Kurde.
Dobra, podnosi mnie, ale musi ktoś od razu ściągnąć.
Tak, ja już jestem, już jestem.
Podniosła, podniosła na szczęście, bo ja bym obstawiałem już, że nie ten.
Dobra, dzięki.
Wiesz, ale jestem kurwa dosłownie pod tobą.
Dobra. Leć, uciekaj.
O, igraszkę mam pod sobą.
Dominik, pułapkę sobie zdejmij, tylko nie.
Patryk, ja próbowałem ostatnim razem, wiesz?
Kurwica, kobieta mnie ospermiła.
Jest za mną.
Patryk, jakich ty słów używasz?
Jest, jest, to obieg. Nie, wybiegła na dwór. To ja biegnę do Patryka.
<laughs> Przepraszam.
Dlaczego tyle ludzi leży, Natalia? Czy ty dasz radę ściągnąć Final Squeak?
Słucham, biegnę po Patryka. Tak, tak. Właśnie to mówiłam, że biegnę.
Wiesza na dworze.
Ja na luzie mi dopiero teraz zeszło to, więc ja dopiero teraz mi się nabija.
E, Dominik, ona chyba wyjdzie na ciebie, za tobą poleci.
Dobra, dzięki. Ja mam D S-a. Jak dasz radę, to pójdź po Wikę, a ja pójdę y, Dominika
Mhm.
No jest na mnie!
ocalę.
No kuźwa.
O.
Ale lipa.
Witam.
Witam.
Wiesza mnie.
Adios. O kurwa.
Wybiega, wybiega. Mm. Zakłada mi pułapkę. Biegnie. Nie, teraz drugi. Z, kurwa.
Natalia, weź się podnoś. O kurwa. Jest za mną, dobra, ja mam D S-a. Znaczy Dead Harda. Dobra.
Weź się podnoś.
Mhm.
Ona wraca, wraca, wraca po Natalię.
<coughs>
Jesteś na, na...
Uciekaj, ja jeszcze mogę wisieć.
Jesteś na Natalii? Dobra.
Nie, uciekłam.
Dobra, chodź, chodź, chodź.
No i co? Też się żegnam.
Oj.
Wiesza.
Dobra.
Nie, wybiegła na mnie. Wzięła mnie.
Kurwa. Z drugiej strony. Podnosi cię, podnosi. Dobra, wlezłem do szafki, bo nie wiem, czy coś na aury ma.
Mhm. Wiesza.
Dobra.
Oby tu nie przyszła, bo nie ma terroru, więc za, za chuja nie wiem. Gdzie ona jest? Dobra. Dobra. Zróbmy to w ten sposób.
O kurwa.
Kurwa.
Kucała, nie miała terroru, nie zauważyłam jej. Wiesza.
No i co curbita, hacz na małym, to nie wiadomo gdzie będzie, nie? Tu chyba nie ma jakby, że jakoś to gra wczytuje, że mały to jest jakiś pokój, nie?
Raczej nie.
Nie, nie. O, ale chyba będzie na dole. Chyba tutaj jest tak, że nie może się na górze zrobić.
Serio, kurwa? Kurwa, no. Wow.
Ona ma ujemne ik.
No ma. Kurwa, nie.
What?
Jest.
Kurwa. Gdzie?
Na górze?
Kurwa. No na górze
Czy tutaj w rogu?
Tu!
jest.
W rogu.
Na lewo, na lewo!
Kurwa, ja go nie widziałem. Tak na nią popatrzyłem, żeby nie, nie ten.
<laughs>
Kurwa, no.
Zaczął się podnosić.
Udało się, wow.
Wow. Ale kurwa, nie zauważyłem tego hacza, w sensie po prostu słyszałem go, ale nie wiem, za ciemno tam kurwa jest.
A, miło, że ci ten pozwoliła.
No miło, że go dałem.
Serbia.